Siemaneczko, dziś z tej strony Lisiu, YouTube dzisiaj będziemy grać e, Brawl Stars. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. No, dajcie mi święty spokój. E, przepraszam, to ostatnio był tak krótki odcinek, znaczy to był opening. Dzisiaj raz po nim rzucam. Tak nasz klan wygląda, nie mówiliście klan, e, jak wiecie. No nie wiem, gdzie to trzeba ustabilować, to mi to nie przeszkadzało. E, ulepszymy dzisiaj, pogramy naszymi nowymi postaciami. Ale grałem dwie rundy Lu. Jest przepotężny, ale zagramy tą osobą, tą osobą. Zagramy tą osobą. E, zagramy tą osobą, bro, e, zagramy z trzema, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć osobą. Mam nadzieję, wam się odcinek spodoba. Zaczniemy od tej osoby, mój najlepszy tryb. Mogę tą tryb grać, to już zagram. Nie testowałem ani razu tego trybu. O co tu chodzi? Są trzy różne osoby. Mamy to jest chyba Tik. Nie wiem, ale ta postać jest, no... Wydaje mi się, że to chyba jest dobra. Ale o co tu chodzi? Na razie mamy rozwalać wielkiego bota. I mam nadzieję, że zwalimy tego bocika. To jest chyba skin do... Y, tak mi się wydaje, to, to jest skin do y, tego, jak on się nazywał? Nie wiem, zapomniałem. pięć tysięcy trzeba mieć do niego. Dobra, aha, my tu mamy, widzimy ile procent już y, mu y, zabraliśmy. osiemdziesiąt, siedemdziesiąt. E, mam nadzieję, że damy radę tego gościa chcecie pokonać. Wiem, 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 co on tu jest. Dawaj, dawaj go. Dawać go. A ja tu, tutaj rzucę to. To jest... O nie, to jest jakaś wieżyczka. Możesz strzelać? O nie, chodź tu. Dobra, ja jeszcze czekam, kiedy on tu podejdzie. Bo ja ci tu zobaczę, czy to dobrze strzela. Chodź. Chodź tu. O nie! Poszedł tam. Czy to się jeszcze umarł? Chyba nie, bo wszyscy żyją. Ile ma? sześćdziesiąt, pięćdziesiąt procent. Strzelaj! Moja wieżyczka strzela! Ej, tu są jakieś snajpki. Dobra, trzeba uciekać. Halo, wieżyczka, a może ona tylko strzela, kiedy masz linii prostej. To jest możliwe. Kiedy nie masz nic nie strzela, to naprawdę, naprawdę fajnie. Ale już, już jest wbite czterdzieści osiem, siedemdziesiąt, czterdzieści Jeden, pięćdziesiąt cztery. Ej, naprawdę dużo my zjechaliśmy. Tego. Dobra, muszę się odleczyć. dwadzieścia sekund czekamy, kiedy to się odrodzi. Oh my god. Ale to będzie ogromnie dużo sekund. Ale dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i się odradzam. O tak. Odradza się nowy człowiek. Naparzaj go. O nie, tu jest dużo ludzi, tu jest dużo ludzi, których my nie lubimy. Nita sama go rozwala, lecimy Nicie pomóc. Nita, gdzie ty jesteś, gościu? Gościu, gdzie ty jesteś? Ale to takie osoby na blisko to były tragiczne. Ale fajny tryb. Oraz tutaj uciekamy. dwadzieścia procent może zostało tu. Naprawdę, naprawdę dobrze nam chyba idzie. Tak myślę. Ma siedemnaście procent. Proszę, czego zbić, czego wbić? Czego dzisiaj zbić? O nie, ten, o nie, moja wieżyczka więcej oddała niż zadała. Szybko atakuj, moja wieżyczko. Ej, dobra, ma tylko dziesięć procent życia, mega mało. E, tylko chyba ja raz u, zginąłem. Ale siedem procent to jest naprawdę... Dobra, ja uciekam. Thanos się zrespił, proszę. Bo będzie ciężko, kiedy zostaje mu dwa procent. Nie. Nie! dwa procent. Jezu, nie zaakceptuj, bo mi nie da stara, nie da spokoju, naprawdę. E, co my tu mamy? E, no, sprawy już mamy kolejne poziomy. Ale mm, gościu, nie, z tą nie gram, nie, nie ma szans, wyjazd. Ej, spróbuję jeszcze raz, ale teraz zagram inną postacią, nie wiem. Zagram tą, tak myślę, to ona będzie dobra nad niego, bo ona z daleka, dużo daleka bije i, i taki rajd robi się, to mam nadzieję, to będzie potężny, taki rajdzik. Bu i, i gościu zostanie. Patrzcie to. I mega dużo zadaje, to nie jest taką złą osobą, ale dużo, ale to dużo wcześniej więcej mi się wydaje, to szybciej go biliśmy. O, jest to nie, tu już, tu już będą problemy. Jedna osoba już zginęła, to dwadzieścia sekund trzeba uciekać. Dobra, na razie Malaga. O nie, ja też muszę umrzeć. Ale to on chociaż był. O nie, muszę podleczyć się, muszę się podleczyć.
Muszę się podleczyć szybko. Teraz robimy sobie rajda. O nie! Zginąłem. Ej, bus sam został? Nie wiem, nie mogę nic się przyłączać. Ale dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Oki. My od razu razem zginęliśmy, dobra. Mam tarczę, to zwaham się atakować. O nie, przez dwadzieścia sekund gościu się nie rusza. Muszę uciekać. Muszę uciekać. Nie wiem ile, ale policzę. Dobra, lecimy z tym koksem. Ile, ile, ile ludzi tu idzie na mnie. Dobra, zrespił się bu. Bu, ból. Nie wiem, jak na niego mówić, ale ciężko jest długo pokonać, bo wcześniej mieliśmy ogarnięty team. Wcześniej był kozacki team. Wcześniej ludzie ogarniali. O nie, bo on chyba zostałem sam. Został wonu sam. Proszę, ta przez piętnaście sekund nie zginął, bo chyba pięć sekund szybciej. Yy, yy, przez pięć sekund chyba szybciej yy, on za, załatwi go. cztery? Nie, tu, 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 to. Dobra, dawać. Ja tu raz wam pomagam radzić. Dobra, trzeba uciekać. No nie, bomby mu nie, nic nie pomogły. Jego bomby. Trzeba... Nie, nie, zginę, zginę. Nie, przez dziesięć sekund? Da radę? Ej, czy my damy radę go ubić? No to jest pytanie. Dobra, kiedy nas już się zrespił, mam nadzieję, to będzie ogarniał i go wbije na bomby. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku damy radę, bo tak będzie przechlapane. Dobra, dawać, dawać go. Dobra, uciekłem. Bierę go na siebie. Dobra. Jest. O nie, załatwił mnie. Bu. Musisz sobie dać radę sam. Dobra, ja teraz już z kumplem. No to mam nadzieję, to będzie łatwiej. Macie, macie, mamy czterdzieści sześć, czterdzieści pięć procent szyb-, szybciej to na pewno ostatnio leciało. Na pewno. Bo nie uwierzę, kiedy nie. O, teraz się zaczynają cisza, to na pewno jest wtedy mieliśmy dwadzieścia procent.
Dobra, dawaj, dawać go. Ty też umrze? Ja razu... O nie, o nie, uciekaj, uciekaj, no gościu, uciekaj. Ratuj się, kiedy możesz. Lecz się. Mówi okejka. Dobra, ja ci tu od razu pomagam. Mam nadzieję, że damy sobie radę. Ma trzydzieści sześć procent. To nie liczy się czas, tylko się liczy, czy damy radę go ubić. Bo wcześniej zostało tylko dwa procent. O nie, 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 proszę, ja muszę się podleczyć. Nie wiem, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie. Chodź tu za mną, chodź tu za mną. O nie, muszę uciekać. Co jest tym trzecim? Co jest tym trzecim? Nie wiem. Ten trzeci umarł! Co? Zostaliśmy tylko dwóch. O nie, zostaliśmy jednak trzech. Dobra, zostaje jednak dwóch. O nie, on najlepiej na jego miejscu uciekał. Ale nie wiem, czy da radę. Coś jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, leć się, leć się, gościu, leć się, gościu. Nie! Mam dziesięć H P, mam dziesięć H P, ale mało. No nie, jeszcze mnie jeszcze bije. Daję lajka, górę, to dobrze jest. Gościu. On po prostu się podszedł do nich i... Nie, ja na razie ten, ten tryb nie gram. Na razie ten tryb nie gram, ten odcinek był chyba najgorszy z najgorszych, ale też takich odcinków kiedyś będzie. Postaram się jeszcze jedną rundkę sobie zagrać tą postacią, myślę, to więcej dzisiaj zrobimy, ale nic. Musimy wygrać tą rynkę. O, jest nowa mapa. Dam radę na solowie, bo nie grałem tą postacią, ale mi się wydaje, że ją ogarniam chociaż. Chociaż trochę. Myszkowa matematyczka, można powiedzieć. Dlatego mam nadzieję, że wam się odcinek mega spodoba. Zostawicie lajka, suba do tych moich wszystkich zmagań. O nie, nie dam rady chyba go pokonać. Hopa. Hopa, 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 hopa. Dam radę, proszę. Bez ulta. Dobra, bez ulcika. Jeden pucharek więcej. Cztery osoby zostały. To prawda, ale to naprawdę mało. Dobra, zobaczymy, co to tu jest. Nikogo nie ma. Nikogo nie ma. Dobra, tam jest yy, Rajdzik. Czy się uda? Załatwiony. Mam dwa na dziesięć, ale zostały jeszcze dwie osoby do załatwienia. O nie! Została Rosa.